Witam was, to Koozaczek, a to jest kurczak. Zamknąłem go tu, jestem zły. E, tak, e, no, no nic dużo nie porobiłem poza odcinkiem. Dzisiaj zajmiemy się drugim piętrem. Tak, może to nie będzie jakoś wow, ale fa... Przepraszam, wybiło mi się, ale fajne albo coś. Tylko to po prostu będzie normalne pięterko. Nie wiem, czy ktoś budował takie... No co z... Aha. Mój piesio. Czekajcie, idę go ogarnąć. Tak, piesek ogarnięty, a my dalej działamy. I to będzie tak, tu się wchodzi. Się wchodzi, tak. Cyk. I, i, i. Pach. I to będzie drugie pięterko. Może niezbyt fajne. Zejdziemy na dół. Ała. A tak schodzę. Wybaczcie. No, eś ty. Głupi kurczak mi zwiał. I tak, jeszcze cię kiedyś okiełznam. Co zrobiłem? No i tak schody mi nie są potrzebne. To system. To, to będzie tajny pokój. Nikt o tym pokoju nie będzie wiedział. Nikt oprócz was wszystkich. Patrz, i tu nic nie ma. Aha, klatka schodowa. Tak. Naprawimy. Jezu, jak mnie zwierzęta denerwują. Oj. Nie, że jestem jakimś przeciwnikiem zwierząt, ale czasami bywają irytujące. A to jak to było? Aha, to było tak, fuck. To było tak, fuck. No dosłownie, dosłownie fajnie. Nie patrzę na czas tego odcinka, ale... Co ja robię? Aha. Okna są ładne. Tu może jakiś balkon zrobię? To powiedzmy by było tako wyjście na balkon. Zacne. A nie pamiętam, jakie okna po bokach były. Aha, takie pojedyncze. Spoko. Tak, budujemy dom. Dla samych siebie. <gasps> Yeah. Tak. Idą święta. Już, już prawie są przy drzwiach, już prawie pukają.
No kurde. No, o. Tak jak mówiłem, może na święta, po świętach dostanę tego gift code'a, ale jest osiemdziesiąt procent, że go będę miał. No. Gdzieś miałem szkło. Szkło. Aha, tu jest szkło. pięćdziesiąt sześć. Ciekawe, czy starczy. Wątpię w to. A może też drewno wyłożę? Tak niby wyglądało. A, tu jest, to jest, jest moja klatka schodowa. Par, par, paradise. A no i, i, i wyspa się powiększa, ta drzewowa. Drzewowa, trochę dziwnie zabrzmiało. Może drzewna. No, to miesza z tym, powiększa się. Jestem z niej coraz bardziej dumny. Bo pomału z czasem wypełniam, wypełnia się to zadanie. Ta hodowla, minimum trzydzieści drzew. Z czasem zbieram trochę dirtu z podziemi. Yy, pomiędzy odcinkami tą trochę wyspę rozbudowywuję. Tak, drugie pięterko. Póki tu nie ma jeszcze drzwi tego balkonu, nie wiem, czy w ogóle będzie. <laughs> Tak, i a propos co do mojej serii poradnikowej, to jak powiedzmy będę miał okazję nagrać jakiś poradnik, to nagram i wrzucę. Znaczy to będzie bardziej tak profesjonalnie, może tak to określę. No i chyba to wszystko. Tu nie będę robił jakichś specjalnych wzorków. Trzeba to wszystko skopać. Skopać, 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 skopać. Skopowywujemy. Dużo tam tego kobla leży. Kobl. I jeszcze tylko ten jeden. Dobra, tym e, <clears throat> skopane wszystko i wyłożone drewnem. My pozbieramy.
Tak, no nawet fajnie tak w miarę wygląda. A to ma być tylko domek, żeby zadanie zrobić, a nie jakiś... No jak ma być dwupiętrowy, no to jest parter, pierwsze piętro i teraz będzie drugie. Tylko że drugiego nie wiem, czy w tym odcinku zrobię. Ale jeszcze przygotowuję, już tylko zrobię. O, taką obwódkę może. Albo podłogę zrobię. O. Nie wiem, czy chodziło autorowi akurat o dwupiętrowy, że z, par z parterem to policzył, ale ja zrobię taki. Dla, na wszelki wypadek. O. No nikt nie jest idealny, każdy się może pomylić. Tak, tak, tak. Uuu, bym prawie zleciał. No i tak by mi się nic nie stało. Ciekawe, jak ten dom wygląda. Pewnie jak jakiś, nie wiem, karton. Jupi! <clears throat> Aha. Nie chcę mi się tych ogień poprawiać. Trzcina tutaj sobie rozsadzam na te półki. Coraz więcej trzciny. Tak, tak, tak. Give me trzcina. O, na wszelki wypadek nie wiem, czy bo drzewka rosną. To pójdę może zasadzić sobie tu. Rośnie trzcina, zobaczymy, czy kaktusy. Ale to śmiesznie wygląda. Taka cegłówka. No jak na razie kaktusy nie rosną. A my sobie teraz zrobimy ścieżkę z gravelu. Wiecie, mi się gravel tylko do ścieżek przydaje, a poza tym to jest bezużyteczne. No i jeszcze flint. Ale gravel sam w sobie nie jest za bardzo użyteczny, przydatny. Tak, taką ścieżynkę. Chociaż i tak pewnie po niej nie będę chodził, ale dla estetyki. Tak. Mucha. Drzewka rosną. I dobrze.
A my pomału kończymy zadanie to zbuduj dom z oknami. Zrób hodowlę drzew też się robi. Zrób pułapkę na spawnie szkieletów. Dotychczas ich nie znalazłem. Tego spawna szkieletów. No nie wiem, nie wiem. Zrób duży system kolejek. No to nie jest w sumie ciężkie. Duży system kolejek. No nie wiem, czy może zrobię boostery i tak wokół wyspy. I będzie. Tak. Teraz też mogę w sumie kolejki zrobić. Troszkę torów. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo ja planuję sobie zrobić takie coś, że powiedzmy tutaj jest wjazd, ale tak zjeżdża w dół. Tylko że ten zjazd lepiej jakby tutaj był. Nie wiem, zobaczycie, o co mi chodzi. Patrzę, tu, tu by tam wjeżdżał minecart. A to by się... Tu by tak potem zjeżdżał. Jeszcze niżej by musiał zjechać chyba. Tak w wodzie się ciężej kopie i, i dupa. O, i tak by jechał. Tu by skręcał. Tu by koło trzciny jechał. Zaprezentuję wam, o co mi chodzi. Czuję, że zaraz trzeba odcinek kończyć. O takie coś mi chodzi, bardziej. Jedziemy sobie zwiedzać wyspę całą. No. O to mi chodziło. No i to się jeszcze to powiększę, nie martwcie się. Tylko trzcinę dam, bo zaraz potwory wyjdą. A wy komentujcie, subskrybujcie i na razie, ludzie.